Telewizja Skawina.
Dwudziestego października w siedzibie Zespołu Szkół Techniczno-Ekonomicznych w Skawinie odbyły się pierwsze targi przedsiębiorczości Edukacja, Praca, Rozwój.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Zespole Szkół Techniczno-Ekonomicznych na pierwszych targach przedsiębiorczości Skawina dwa tysiące piętnaście Edukacja, Praca, Przyszłość. Ja nazywam się Anna Zając-Gut, jestem z Centrum Kultury i Sportu w Skawinie i będę miała przyjemność dzisiaj poprowadzić dla Państwa to wydarzenie.
Jak zapytano mnie, co powiedzieć o gminie Skawina, mówię, to pan starosta tak powiedział, nie wiem, czy to mam powtórzyć, że jesteśmy tygrysem powiatu krakowskiego, dlatego to powtarzam, ale to są słowa pana starosty.
Musimy pewne rzeczy uzgodnić, aby, abyśmy wiedzieli, dokąd chcemy iść razem, znali kierunek, uzgodnili tempo i, i, i tak dalej.
Takie działania mogą być korzyścią dla wszystkich, i dla środowisk szkolnych, i środowisk przedsiębiorców.
Podsumowując, można powiedzieć, po to są targi przedsiębiorczości, żeby te trzy filary, gospodarka, rynek pracy i edukacja, a zwłaszcza edukacja zawodowa, yy, mogły się ze sobą spotkać.
My akurat jesteśmy uczniami technikum weterynarii, ale w naszej szkole istnieje wiele innych kierunków typu na przykład technik hotelarstwa, technik hodowca koni, a także wiele innych.
To moja siostra Masza. My przyjechałyśmy z Ukrainy do Czerniachowa, żeby uczyć się.
Na tym stanowisku reprezentujemy zawód technik logistyk. Mamy tutaj takie przykładowe makiety, jak może wyglądać centrum dystrybucji, centrum logistyczne.
Wydarzenie zakończył panel dyskusyjny prowadzony przez prezesa firmy Eurokrator, Rafała Knuszyka, z udziałem przedsiębiorców, przedstawicieli władz samorządowych i szkół zawodowych.
Telewizja Skawina. Blisko Ciebie i Twoich spraw.